Proszę spojrzeć. A wszystko nagrywam. O cholera! Chyba stracił przytomność. Dzwońcie po karetkę! Tytus, przepraszam. Nie powinienem był wykorzystywać tego, że znasz chudo. Kiedy jednostrzałowiec zaczyna trenować chudo, staje się ćwierćstrzałowcem. Miałeś niewielkie szanse. Na pięści jestem od ciebie cztery razy lepszy. Łęcina, przecież powtarzałem, my nie robimy w elektryce. A ja powtarzałem, do interesów trzeba mieć łeb na karku, a nie w dupie. Fucha się trafiła, to bierzemy. Co to za sztuka skręcić dwa kabelki? Bogdan, tu są trzy fazy. No to trzy kabelki, wielka mi różnica.
Skuter w dieslu bez przeglądu, silnik jeden trzy. Podkurek zalany olejem rzepakowym. Za sterami na siodełku bez litery A. Prawo jazdy pitej i wypitej. Nie muszę chyba dodawać, że nie ma ubezpieczenia, ale to oczywiste i nie mówię tu o A C. Światło stopu ciągle świeci się, a linkę gazu zębami szarpie, bo w chuj mu się spieszy. Z piramidy król podbił galaktykę kurwic, rdestem obsiał cały świat. Jedyna nadzieja na hutasie jest, nawet nie wiadomo, czy minerał tam jest. Dalej, dalej, po minerał fiuta. To przygody czas, to przygody czas. Dalej, dalej, minerał fiuta uratuje nas.